Jeśli lubisz historie, po których strach zapuka do twoich drzwi, upewnij się, że subskrybujesz kanał Nocne Strachy. Kliknij dzwoneczek, zanim coś kliknie go za ciebie. Kochanie, jesteś gotowa? Spóźnimy się. Westchnąłem. Nawet z moją pomocą Melissa zawsze się guzdrała. Uśmiechnąłem się, gdy schodziła po schodach z włosami upiętymi w piękny kok. Była tak piękna. Wyglądasz cudownie, ale czemu taka mina? Idziemy do przyjaciół, nie na pogrzeb. Objąłem ją, wdychając jej zapach. Wzdrygnęła się, ale udawałem, że nie zauważyłem. Wtedy zobaczyłem. Melissa, nosisz ten stanik? Myślałem, że go wyrzuciłem. Annie mi pożyczyła, mruknęła. Pannie to dziwka. Prawie krzyknąłem, ale się powstrzymałem. Czuję się brak szacunku, gdy pokazujesz swoje piersi, powiedziałem spokojnie. Nie pokazuję piersi, przestań się na nich skupiać, stara dziwo. Wrzasnęła. Oboje zamilkliśmy. W jej oczach zobaczyłem satysfakcję z mojego bólu. Poczułem, jak chcę ją uderzyć tak mocno, aż... Mamo, przepraszam, wyszeptała, zapinając koszulę. Skinęłam głową i wyszłyśmy. Wciąż czułam w dłoniach miękkie włosy córki.